Cześć wszystkim, z tej strony Assgard. Zapraszam Was do kolejnych odcinków z naszej starej, dobrej gry Gwiezdne Wojny, Rycerze Starej Republiki z drugiej części. Tak jest, już dziesięć miesięcy nie graliśmy i cóż, przyszedł czas, żeby to zmienić. Także wracamy do naszej przygody. Tylko pytanie, o co chodziło w tej grze, bo już nie pamiętam. Znaczy, piąte przez dziesiąte pamiętam, że nas uwięzili tutaj na tej stacji i tak dalej i próbujemy się jakoś wydostać. Tylko nie pamiętam, co robiliśmy ostatnio. Także zobaczymy najpierw, co tutaj mamy. Hmm. Dyplomacja Ithorian. Zdecydowałeś się pomóc Lopak Lopakowi Sluskowi, zabijając Luxę i jego goryli. W zamian za przysługę Slusk zgodził się pozostawić Ithorian i ich projekt w, poko w spokoju. E, czyli do tego Sluska powinniśmy się chyba udać i mu powiedzieć o wszystkim. No już mi się kojarzy, że w ostatnim odcinku tutaj zabijaliśmy tą całą e, Luxę. Luxę torpedę. Tak mi się kojarzy. Dobra, rozmawiać z Luxą o blasterze z przemytu. Jej zdaniem broń tam nie należała do żadnego członka kantoru. E, no spoko, ale ona już nie żyje, także... E, odkryć przy ciele zamaskowanego mordercy podejrzanie wyglądający blaster. Aha, czyli ten podejrzany sprzęt chyba z przemytem jest powiązany. Dobra, mroz, mroczny jastrząb, kradzież. Droid protokolarny S B T zasugerował, żebyś się skontaktował z Kantorem, intergalaktyczną przestępczą organizacją, która ma, ma mały interes na stacji Cytadela. Przypuszczalnie dotyczy twojego poszukiwanego statku. Źródło paliwa. Hmm. Aresztowanie. Zwolnić się z systemowego aresztu, ale musi pozostać na stacji. Możesz korzystać z apartamentu C trzy, dobra. Fałszywy batu, zadanie dodatkowe. Aha, to są dodatkowe. Aha, czyli tyle mamy głównych zadań? Serio? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć głównych zadań? <clears throat> Dobra, fałszywy batu, zadanie dodatkowe, galaktyczna historia, odbuduj H K czterdzieści siedem. Mm, dobra, do tych Ithorian by się przydało chyba teraz polecieć. Także myślę, że do nich pójdziemy. I zobaczymy, co tam powiedzą ciekawego.
Dobra, w ogóle jaka imię to była Kreja, a ten koleś jak się nazywał? Atom, dobra. Kurde, już po <laughs> dziesięciu miesiącach człowiek nie pamięta. Yy, dobrze. Mapę, mapę, mapę. Itorianie, gdzie wy jesteście? Biuro Czerki. Nie. Hala odlotów, kompleks apartamentów, kompleks apartamentów. Nie, a tutaj jest kantor. Nie, chyba musimy iść do tamtego modułu mieszkalnego. Zobaczymy tutaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Co my tutaj mamy? Laboratorium, środki medyczne, terminal informacyjny, wiwarium. Wiwarium? Kompleks Torian, czyli tutaj. Recepcjonista, co tam powiesz? Cóż to, co to za miejsce? Nie no, pójdę już. Nie mam ochoty z tobą, mistrzu, rozmawiać. Dobrze. Tutaj mamy pełno Itorian. Yy, zobaczmy, co to jest to tutaj. Jak to się nazywało? Wiwarium. Co w tym jest? To był chyba jakiś ogród, z tego co pamiętam. Tak mi się kojarzy. Tak. Roślina Bach Bachani? To wydaje się być rośliną Bachani. Jeden z wielu gatunków, które Itorianie badają w ramach projektu rekultywacji. Zostaw to w spokoju. Dobra, lecimy tam do tego przywódcy. Itorian, przywódcy. Ja nie wiem, czy to przywódca, już nie pamiętam. Czy kto. <clears throat> Dobrze. I zobaczmy, czy coś powie ciekawego. Tu mamy droida itoriańskiego. Itoriański komputer. Aha, dobra, to było przełączenie postaci. A, dobra, to jest przełączenie między obiektami. Dobra. Czodo Habat, co tam powiesz? No, jasne. Przekonałem Lopaka Suska, by dał wam spokój. Znalazłem ten blaster przy... Dobra. Przekonałem Lopaka. Bo moim zdaniem, dobra. Pochodzi z miecza świetlnego, który był w posiadaniu Jedi, niegdyś należącego do twojego stada. No, dobre stado. <laughs> Jedi. Dobrze, dziękuję. Co jeszcze pozostaje do zrobienia? Nie mogę tego przyjąć od ciebie, Chodo. Przyjmij to jako moją inwestycję w Telos. O. Druga odpowiedź jest idealna. Nawet najmniejsza część może pomóc w przyszłości. Dobrze. No, dobra.
No dobra, nie mogę już zrobić nic. <clears throat> Dobra, może ujawnimy korpusy Czerki? Ja no ujawnię. Ich stąd przepędzi. Właśnie o to cię proszę. Jakim sposobem Czerka się tu w ogóle znalazła? Zgoda, pomogę ci. Co ja będę z tego miał? Będę musiał to przemyśleć. Nie, nie pomogę ci. Jakim sposobem Czerka się tu w ogóle dostała? Znalazła. Mhm. I rozsądną cenę. Dobrze. Eee, no zgoda, pomogę ci. Mhm, dobrze. Zatem nie da się go obejść. No. <clears throat> To tylko kwestia uzyskania i przekazania ich władzom Telos. Mm, dobrze. Jak niby mam zdobyć te pliki? Zobaczę, co będę w stanie zrobić. Dobra. Często spędza czas w kantynie. Yy. Dobrze, dobrze. Czyli... Mm, czyli co teraz? Idziemy szukać tamtego kolesia z Czerki, który nam może pomóc? W kantynie, czy prosto do Czerki? Bo może polecimy najpierw do kantyny, zobaczymy, czy nam coś pomoże, czy nie. Dobrze, dobrze, dobrze. Środki medyczne. Kurde, jakieś trochę spadki ma ta gra tych F P S-ów. Wcześniej tak nie było, z tego co mi się kojarzy. E, dobra, jak się tutaj teraz... Biuro Czerki, winda do hali odlotu. Czy może pójdziemy najpierw do biura Czerki, skoro jest po drodze? Hmm. Dobra, zapiszę się. Biuro Czerki. A nie wyszliśmy przed chwilą z biura Czerki? Czy to skądś indziej wyszliśmy?
Good day. I am B four D four, Administrative Assistant for Czerka Corporation's Citadel Station Branch.
Dobrze, dobrze.
How may I help you?
Eee, przyszedłem się zobaczyć z Janą Lorsą. Czy ten plaster został wyprodukowany przez Czerkę? O, plaster może mi zapytać.
If you will allow me to look at it, yes. This Is indeed a Czerka-manufactured holdout blaster.
Mhm. Jak mogło dojść do tego, że broń Czerki znalazła się w ręku mordercy?
Czerka Corporation is the galaxy's leading weapons producer. A blaster of this model is quite common. However, it does seem to have some non-standard modifications. I'm sorry, but that's all I can tell you.
Okej, dobra, muszę już iść. Czyli mamy blaster zrobiony przez Czerkę. Wow, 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 ale spadki. Gdzie jest ten komputer? Gdzie jest ten komputer? Pracownik Czerki. Cholera, co jest z tym nie tak? Jana Lorso. Ona nam coś powie ciekawego?
I simply do not have time for you. My hand. If there is nothing else, I.
Dobrze, dobrze, już sobie idę. <clears throat> Jak nas tu nie chcą, to sobie idziemy. I tutaj nie, tu nic nie mamy. Dobra. To w zasadzie się stąd wynosimy. Czyli musimy iść do po tego gościa w kantynie, żeby nam pomógł się gdzieś dostać do głównego komputera. A jak się stąd... A, tamtędy, dobra. Już zapomniałem, jak się wychodzi stąd. Terminal informacyjny to jest. I dodawali odlotów. To jest to? Tak, to to. Dobrze. To teraz kantyna. Kantyna. Gdzie to jest kantyna? Gdzie my jesteśmy tutaj? Centrum handlowe. Tutaj to kantyna, dobra. No to lecimy do kantyny w takim razie. No tutaj po drodze tych dwóch typów, co się ciągle kłóciło, z tego co pamiętam. Dobra, kantyna. Musimy teraz znaleźć tego gościa od Czerki. Yy, gościa, a może to jest kobieta? Zarządca wyścigu. Mebladule, dobra. Telezjanka. O, to jest od Czerki.
So, you're back.
Czym się zajmujesz w Czerce?
I'm Czerka employee, Citadel Station Branch, number eighty-five. Finally worked my way. Then Czerka transferred me here to the Outer Rim to manage the military reclamation effort. And that wasn't the worst of it either. Now I've got Lorso as my new superior in a career that's...
Hmm, powiedz mi coś o Lorso.
Gah, Jana Lorso. That woman's a... Look, forget it. She's my superior, and that's that.
A wtedy ja wkroczę i ją dobiję jakiegoś.
She'll screw up soon enough.
Dobra.
And then I'll move in.
Hmm, sądzisz, że w czymś nawali? Że w czym nawali? Wygląda na to, że jesteś odrobinę zazdrosny. Myślę, że po prostu masz problem z kobietami.
She's got her hands in too many dirty little...
Um, <laughs> whoa, I, I think I've had a few too many.
Myślę, że mogę ci pomóc. Myślę, że mam rozwiązanie twojego problemu.
What? What do you mean?
Istnieją pewne pliki, na których chciałbym położyć łapę. Pliki, które upublicznieniu nie, pos nie postawiłyby jej w zbyt dobrym świetle. Szukam informacji kompromitujących ją, by przedstawić je Teluzjańskiej Radzie. Eee... Szukam informacji, czy istnieją pewne pliki. Może, dobra, istnieją pewne pliki.
Wait, are you talking about accessing the mainframe?
Kim ty jesteś, hakerem?
The Czerka mainframe?
Tak, coś w tym stylu. <laughs> Po prostu szukam jakichś brudów, to wszystko. Mówiłem mu prawdę, czy co? Powiem mu tak, coś w tym stylu.
Well, I'm sure there are a dozen sorts of dirt on Lorso in there, but it's a closed system.
System zamknięty? Co znaczy?
Means you can't get in remotely. You've got to actually be in front of the mainframe to access it.
No dobrze, zatem jak mogę się tam dostać?
This is a joke, right? You're C S D, aren't you?
Z S O C?
Loyalty test?
<laughs> A co to Mass Effect czy S O C? Służby ochrony Cytadeli. No w sumie to też jest stacja Cytadeli. Eee, to nie jest żart. Możesz mi pomóc. Chcesz mi pomóc. Perswazja. Oczywiście, że nie. Słuchaj, mamy podobne cele. Chcę zaszkodzić Czerce. Perswazja mocą może.
You know, this is serious. I should help you out. All right. Other than Jana Lorso, only B forty-four has free access to the mainframe.
Mhm, no dobra, rozmawialiśmy z nim przed chwilą.
Suppose if you controlled B forty-four, you could walk right in.
Nie miałbyś z wejściem najmniejszych problemów. Mm. Masz na myśli, że B czterdzieści cztery mógłby wejść bez problemów? Ale jak zdobędę dostęp do B czterdzieści cztery? Prawie wszyscy technicy Czerki są teraz na powierzchni.
Nearly all the Zerka technicians are planetside these days, in recovery zones they've taken from the Ithorians.
Pracują nad strefami rekultywacji.
We've contracted out the maintenance for the office's protocol and utility droids. The guy Chano lives in the apartments in Residential oh eight two, Unit two B, I think. If you had his credentials, B forty-four would leave with you willingly.
Jednostka. No. Dobra, pójdę już. Yy... Czyli musimy znaleźć jakiegoś typa. Dobra, wyjdziemy stąd, bo ta muzyka trochę zagłusza wszystko. Yy... <laughs> Teraz gdzie my mieliśmy iść? Główny komputer Czerki. Technik o imieniu Chano, przebywający w apartamencie B dwa we wschodnim module mieszkalnym osiemdziesiąt dwa. <clears throat> Dobra, wschodni moduł mieszkalny osiemdziesiąt dwa, czyli musimy wrócić... Wtedy możemy? Nie, to jest moduł portowy. Chcemy do mieszkalnego, czyli tędy musimy lecieć. Dobra, musimy znaleźć gościa, który pozwoli, który mm, umożliwi nam dostęp do systemów droida protokolarnego.
Dobra, i teraz... Gdzie on był? My jesteśmy w wschodnim? Do zachodniej, tak, jesteśmy w wschodnim, czyli w apartamencie B dwa.